Yo, siemanko, witam Was na kanale IThardware w relacji z targów IFA. I jesteśmy na dziale komputerowym i głównie w tej relacji na IThardware, bo oczywiście robię też u siebie na kanał, skupimy się na tym, co pod względem komputerowym można tutaj zobaczyć. I już tutaj widzę potężne stoisko MSI. Jeszcze po drodze idąc tutaj minąłem bardzo fajne stoisko Dark Project. A poza tym to tak na razie rzeczy, których absolutnie nie kojarzę, więc przejdziemy się po stoisku MSI, pokażę Wam, co oni tam mają do zaprezentowania, pokażę Wam też przebitki ze stoiska Dark Project. No i co w ogóle na takiej komputerowej części IFY można zobaczyć, też sobie powiemy, bo ja nie wiem jeszcze. Jestem tutaj pierwszy raz i tym bardziej pierwszy raz w tej części targów. Nagrywa się?
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Dobra, mamy nowe płyty główne Intela, oczywiście nie są jeszcze nazwane, jest tylko Next Gen Motherboard Supporting Processor Arrow Lake, czyli nie ma tak naprawdę nazwy chipsetu, więc nie wiem, czy to jest Z890, ale podejrzewam, że tak. Tu jest seria Pro i powiem Wam szczerze, seria Pro to zawsze była ta najtańsza chyba seria MSI-a i wyglądała biednie, ale to wygląda naprawdę fajnie. Tutaj następca mojej płyty głównej, Edge Wi-Fi prawdopodobnie, w zarąbistej kolorystyce, mega mi się podoba. I aha, i ta słynna wtyczka, tu jest ta słynna wtyczka MSI-a, gdzie wpinacie wtyczkę 8-pinową zasilającą do karty graficznej i daje Wam to aż 170 watów mocy na wyjściu na PCI Express, czyli zamiast 75 to 170. To jest zarąbiste, bo możecie no takiego 4070 podpiąć bez zewnętrznego zasilania. Tu jest Tomahawk i tu mi się akurat Tomahawk nie podoba z tymi malowaniami takimi żółtymi. A tu jest pod Pro, pod Ryzena X870 Pro. No i ona już nie wygląda tak ładnie jak Z980, chociaż nie, wygląda identycznie, tylko jest ściągnięty radiator na dysk. Ha, no tak. Tutaj jest radiator na dysk, powinien być i wtedy ona wygląda absolutnie identycznie jak wersja Intelowa. Kurde, może by na takich płytach, dwóch takich płytach głównych złożyłbym ten swój setup dwóch bench testów. No, to by było ciekawe. Dobra, sprawdźmy, co tutaj jeszcze mamy. Mamy złoty zasilacz. Złoty, a skromny. Naprawdę mega mi się podoba ten zasilacz. Lekkie RGB jest. Szkoda, że nie pisze, jaka moc znamionowa. Nie jest napisane. Whatever. Ale naprawdę bardzo mi się podoba. No i tutaj te karty graficzne z komorą parową, czyli de facto chłodzeniem wodnym. Z małym radiatorem i z dużym radiatorem. Naprawdę tłuściutkie. Dobra, rzućmy jeszcze okiem na Albo już nie będziemy patrzeć na najnowsze laptopy, pokażę wam je na przebitkach na laptopy z AI-em. Nagrywa się? Dobra. Tu mamy Cloud 8 AI, to jest ten nowy Cloud na Intelu. Na już Series 200. Jak pierwsza generacja była na Series 100 i to był Ultra 7 155H, dlatego też tak Intel chyba porównywał tą premierę swoją Ultra 7, znaczy wszystkie najnowsze procesory z Series 200 do właśnie tej Ultra 7. Więc powinno być lepiej. Czy jest lepiej? Nie wiem. Pewnie Zmaślak o tym powie więcej u siebie na kanale, bo wydaje mi się, że on chciał to sobie potestować. Jest na pewno większy. Ciekawszy, przypięty i widzicie, nie boją się tego baterie już, bo jest nawet odpięty od ładowania. Więc no nie wiem. Ja nie testowałem pierwszej generacji, więc ciężko mi powiedzieć, co prezentuje sobą lepiej druga. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę premierę procków Intela Ultra Series 200, no to faktycznie one powinny być dużo bardziej energooszczędne. Ale to na testy tego jeszcze przyjdzie kiedyś czas. Dobra, chodźcie, idziemy zobaczyć coś innego. Laptopy pod AI, ale to laptopy pod AI to jak będą... Nie będę ich tu pokazywał, bo mam nadzieję, że będzie okazja potestować takie laptopy z tymi prockami Intel Series 200, czy to nawet te MSI, bo mega mi się ten Prestige 13 podoba, ale bym go testowałbym, naprawdę mocno bym testował, dlatego mam nadzieję, że będzie okazja potestować na kanale, wtedy powiem więcej. Dzisiaj coś ciekawego, coś innego zobaczmy na tych targach. Czy jest coś nietypowego? Chodźcie. Tutaj mamy firmę Huion. Nie wiem, co robią, ale mają naprawdę bardzo fajną nazwę. Tam jest Keychron. Keychrona chyba wszyscy kojarzą z klawiatur. Może zobaczymy go później. Tutaj jest jakiś Vention. Huion, Vention. Lubią takie nazwy. Kogo my tu znamy? Matias. Nie znamy. Bardzo dużo firm, których ja w ogóle osobiście nie kojarzę. Dobra, znajdźmy coś, co kojarzę i tam sobie znowu porozmawiamy, albo coś, co będzie jakieś naprawdę interesujące. I dobra, znalazłem miejsce, które chciałem znaleźć od dawna. Stoisko Gaterona. Dlaczego? Bo jak wiecie, mam teraz Asusa Azoth i chcę sobie tam wymienić switche. I napaliłem się na Gateron Oil Kingi. Jeżeli tu będą, to sobie... O jest! Są Oil Kingi! Tylko dlaczego? <laughs> Chciałbym sobie je poklikać, ale nie mogę je sobie poklikać, bo są zabezpieczone. Ale są Oil Kingi. Może da się tutaj kupić taniej na targach. Jakby się dało, to bym sobie sprawił. Bo właśnie na nie polowałem, jeżeli chodzi o switche Gaterona, tylko też mam z nimi problem, że one nie wspierają RGB i to jest największy problem. Ale właśnie, jest stoisko i może znajdę sobie jakieś swoje nowe switche do klawiatury.
Bo klawiatury nie, bo mam swojego Azota, który jest piekielnie drogi i tylko muszę sobie switche wrzucić takie, które nie będą klikały. Dobra, to ja obczajam sobie nowe switche dla siebie. Może uda mi się namówić panią, żeby mi Gaterony Oil Kingi pokazała. A tak to poszukamy jeszcze coś innego ciekawego.
A jeżeli jesteście ciekawi, co się udało, czy się udało załatwić z tymi Gateronami, czy dostałem je, żeby na nie popatrzeć, a może coś więcej, no to to już jest w vlogu na moim kanale. Akurat tam jest mniej rzeczy komputerowych, ale ta historia została tam opowiedziana, więc jeżeli obejrzycie ten, a nie widzieliście mojego, no to wbijajcie do mojego.
To się kameruje. W sensie się zmachałem, bo wyszedłem po schodach. Ale wchodzimy sobie już na komputery. My tu już byliśmy, nie będę rżnął głupa, że nas tu nie było. Byliśmy, weszliśmy jeszcze raz. Ale pokażę wam Dark Projecta. Zarąbiste te klawy. Wydaje mi się, że klawy są tutaj mocniejsze na tych targach niż jakieś rzeczy komputerowe. Wszędzie widzimy całą masę akcesoriów, jakichś takich gadżetów. Więcej tego jest niż samych komputerów. Jeżeli chodzi o same komputery, to mocne jest na przykład MSI, ale nie widziałem reszty. Ponoć Asus jest na jakiejś innej hali, w ogóle w innym miejscu. Powiem wam szczerze, ale to dobra, może powiem wam na zakończenie tego obejścia. Na razie idziemy poszukać coś ciekawego. Dobra, jeszcze jednak mamy coś ciekawego, bo tu są klawy od Akko, których ja osobiście nie widziałem jeszcze nigdy, więc sobie je obczaimy. Gdzie jest Dragon Ball? Mówiłaś, że jest Dragon Ball. O, tutaj są jakieś ciekawe. Hello. Ale ładnie się prezentują te klawy. Z Akko jeszcze nie miałem do czynienia. O, tam jest Dragon Ball, nie? To zaraz tam pójdziemy poobczajać Dragon Balla. Ale generalnie chciałbym potestować. Tutaj <laughs> myszki są kozackie, więc jednak jest jeszcze trochę więcej ciekawych rzeczy tutaj na tych targach. Fajne. Akko nie widziałem, ale bardzo ładnie się prezentują. Jak ktoś lubi takie fikuśne rzeczy, jest fanem anime, to mi się podoba. Ta jest piękna i jest też, no spodziewałem się, że będzie cięższa, ale jest naprawdę solidny kawałek sprzętu. Bardzo przyjemnie klika. No, customowe klawy to jest osobne uniwersum w metaversum rzeczy około pecetowych. Bardzo podobna do Dark Project, ten KD87, ale kurde bardziej minimalistyczna i <laughs> sporo cięższa i chyba sporo lepsza. Fajna, fajna, fajna. Tutaj są całe bazy do budowania. Nie wiem, nie znam się tak na tych. Ja mogę powiedzieć fajne, o nie fajne. O, tu są drewniane, to zaraz zobaczymy. Czekaj, gdzie jest ten Dragon Ball? To z drugiej strony jest Dragon Ball.
Gdzie? Prosto? <gasps> A, tu jest Naruciak, Dragon Ball, weź to nagraj, bo to jest zarąbiste. Popatrz, jak to się prezentuje, ja też to muszę sobie nagrać. Mega. No, powiedziałem Naruciak. Jak to się prezentuje kozacko. Patrzcie na to. Jest i Goku. Ale to jest niesamowite. Komórczak. Wow. Kozackie są te rzeczy z Akko, powiem wam szczerze. Tutaj Czarodziejki z Księżyca, czyli same klasyki lat 90., jeżeli chodzi o ten. Tutaj mamy Sasuke. I jedyna postać, jakiej nie wiem, ale wiem, że to jest Bóg z Dragon Balla. Zarąbiście się to prezentuje. A jak klika? Zaraz zobaczymy. Te mi się podobają. Patrzcie na to. To jest niesamowite. Ta jest niesamowita, jest taka ładna, jakby ktoś budował takie stanowisko minimalistyczne, znaczy może minimalistyczne to ona nie jest, ale w takim japońskim stylu, nie wiem. Wyobrażam sobie gdzieś jakąś drewnianą obudowę do tego, czy coś takiego. To taka klawiatura, prawda, że przyjemna, nie? Że jest taka inna, raz, że jest drewniana, dwa, że te keycapy, wow, jest niesamowita. To jest, wiadomo, 60, nie mylić z 60 popularnymi w internecie, a tu mamy, to jest 65 i to jest zdecydowanie bardziej w moim guście, ale jest piękna, ten złoto, brąz, te keycapy, nie wiem, jaki to jest model, jest tu gdzieś model MUO 2, no bo aż powiem wam szczerze, aż mam ochotę się pokusić o podzłożenie czegoś takiego, to pod jakiegoś takiego customa związanego z Japonią, to by siadło tak, że głowa mała. A ja wiem, kto będzie budował takiego customa. Niesamowita jest ta klawa. Jeszcze tam widziałem taki... A nie, już wszystko chyba zobaczyliśmy. Dobra, to jeszcze stoisko Akko było dowalone. Dowalone. O, tu mamy więcej takich rzeczy, popatrz, z anime. Co prawda jest tutaj nagrywane ostro, ale patrzcie, mamy ziomka z One Puncha. <laughs> To jest fajne, mamy jakieś zwykłe klawy. Wyobraźcie sobie, że szef każe wam wymyślić jakąś, wiecie, w świecie technologicznym oryginalną nazwę waszej nowej firmy z państwa środka. I wpadacie na genialny pomysł Kingston. Przecież na pewno nikt nie wymyślił czegoś podobnego jak Kingston. Tak, dużo tu takich perełek. Znaczy, może dużo nie, ale widać, że jednak rządzą tutaj firmy raczej z państwa środka. No, Keychrona kojarzycie. Kto nie kojarzy Keychrona, dobre myszki robią. Znaczy myszki nie, jest klawiatury, co ja mówię. Ale jest tutaj więcej takich klawiaturowych firm. Gaterony były, kto był? Byliśmy na stoisku. Byliśmy na stoisku Akko, też zarąbiste klawy, też zarąbiste klawy, więc tacy od peryferiów to tutaj naprawdę rządzą. Ale już jeżeli chodzi o sprzęt, to tak sobie, więc no cóż, zobaczymy. O, tutaj jest Dark Project, więc Dark Project też fajnie się prezentuje. Ale no wiecie, tak to tylko MSI. Idziemy teraz na strefę, gdzie być może będzie jakiś Acer. Dobra, powiem wam tak, szczerze, jeżeli chodzi o komputery, to PGA, to IEM potrafi być ciekawszy niż IFA. Jeszcze będziemy tutaj chodzić. Jeszcze pewnie wrzucę wam we vlogu rzeczy z Mobilex, z jakiegoś Google'a, Huawei'a, bo widziałem, że oni mają duże stoiska, ale tak naprawdę MSI jest ciekawe, Dark Project jest też ciekawe, stoisko Gaterona też mnie osobiście ciekawiło, ale cała reszta jest taka, wiecie, jak scrollowanie po AliExpress troszeczkę, nie? Masę rzeczy, które są mech i kilka rzeczy, które są naprawdę interesujące. I tak widzę tutaj tą część komputerową IFA. Dużo bardziej mi się podoba ta część użytkowa, ta część jakichś odkurzaczy, jakichś takich kuchni i tego typu rzeczy. To nie wiem, to jakoś bardziej mnie jara. Wiadomo, są tu nowe rzeczy, są te klały i każdy tu zobaczy coś fajnego, ale nie ma takiego turbo przesytu. Widać, że to nie są targi elektroniki, że od tego jest Computex, od tego jest CES w styczniu, a niekoniecznie IFA. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, może już wyjdziemy z tych komputerów, chyba że jeszcze będzie coś ciekawego, to wam pokażemy, a jak nie, to wychodzimy, idziemy dalej. Schodzę ze schodów, schodzę ze schodów jak wielka gwiazda. Ta, jesteśmy tu. Ej, cieszę się w ogóle, bo mamy godzinę do końca, nie? Jakby za godzinę nam zamkną całą halę. To jest nasz niestety ostatni dzień. Za rok wracam na całe targi, na pewno. I w końcu odkryłem strefę Creators, że jest na mapie, bo już myślałem, że jest taka totalna stypa, dlatego w tym aspekcie takim, wiecie, tym, czym ja się zajmuję na swoim kanale i okazuje się, że wygrały urządzenia domowe, odkurzacze i tak dalej, ale nie, jest zarąbiście, mamy DJI, mamy tutaj całą strefę kamerek od DJI, tutaj mamy takiego drona, który sobie sam lata. Tutaj mamy kamerki ich, patrzcie, można na desce windsurfingowej mieć kamerkę, ale bym posurfował. Z taką kamerką tutaj od DJI-a. Nie wiem, nie działa. Tu są, o, zestaw dla nurka albo dla bardziej freedivingu taka kamerka jest. Niestety przyczepiona, ale tam są nieprzyczepione i można samemu sprawdzić. Co tu mamy? Jest Lexar, patrzcie się, jest Lexar. Lexar i to są ludzie, których ja znam. Więc oni też tutaj prezentują swoje rzeczy.
Od Lexara to ostatnio miałem dysk 2240. Karty CFast. Tutaj jakieś takie małe nasy, czy co to jest? Nie, stacje dokujące, bardzo fajne. Bardzo fajne, Lexar tutaj rzeczy też pokazuje. O, dysk do iPhone'a, jak widzicie, jest też. A tyle, co ostatnio im o tym mówiłem, to już wymyślili case'a. Nieźle. Ja jak coś powiem, to jest... Oj, tutaj jest taki zestaw dla twórców do iPhone'a. My dzisiaj nie nagrywamy iPhone'em, tylko aparatem, ale ja sobie też iPhone'em lubię ponagrywać. Zresztą u siebie na kanale też robiłem film, gdzie pokazywałem notabene dysk Lexara, ale nie w ich przejściówce, tylko w jakiejś innej. I tutaj jest chyba miejsce do podłączenia też huba zasilającego i możemy puścić zasilanie. A tu o to chodzi, że tutaj mamy do podłączenia dysk, jakby podłączamy sobie mikrofon z DJI bezpośrednio do dysku i dysk nam robi za hub. O, to jest fajne akurat, to mi się podoba. To jest fajne, cały taki kit do nagrywania iPhone'em. To mi się podoba. Dobra, zarąbiste rzeczy. Zarąbiste rzeczy. Idziemy dalej. Jeszcze ewentualnie wrócimy na Lexara. Idziemy dalej. Tutaj też Lexar. O, ale fajną zrobili tą skrzynkę. Taki, że niby pancerny. A tutaj, że są, o jak, ej, to jest fajne. Dobra, ja muszę, Lexar, widzicie to? Chcę taką kartę do aparatu, który właśnie nagrywa wasze stanowisko, bo pięknie to wygląda. Łapie to fokus? Łapie, ale fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda pod tą wodą. Naprawdę ładnie się to prezentuje. Aż magiczna jest ta przebitka, powiem wam szczerze, więc muszę pogadać z Lexarem, niech taką wyślą, bo jest przepiękna. Pod tą wodą zakochałem się w niej i chcę teraz taką kartę. Jest szybka, 280 na 210 megabajtów zapisu. 1 terabajt. Ciekawe, ile taka kosztuje. Pewnie wszystkie pieniądze, absolutnie. Dobra, chodźmy dalej. O, tutaj jest jak tu się więcej dzieje. Ja myślałem, że tu będzie stypa totalna, a tutaj się więcej dzieje na tym. Dobra, zaraz to obczaimy, co tu się dzieje i wam pokażemy, czy są jakieś ciekawsze rzeczy do pokazania. Mikrofony, które też bym chciał mieć, mają fajne. O, jaką mają tutaj ładną podłogę, taką cozy podłoga. Dobra, sprawdźmy sobie rzeczy do nagrywania. O, zarąbiste. To już są takie, wiecie, kity obsługujące do kamer profesjonalnych. Tu jak widzicie jest kamera, która cały czas celuje tam.
Tam dronik jest. A ty nagrywasz.
O, tu jest taki tam dronik od DJI-a, bardzo malutki, taki zgrabny do dostarczania nie wiem czego, ale <laughs> dziecko, <laughs> tak, mały, zgrabny dronik do dostarczania dziecka do przedszkola.
Zarąbiście się prezentuje. Tutaj panowie stoją też wśród drona, które są drony wszyściutkie. DJI 4 Pro, więc fajnie się to prezentuje. Tutaj mamy Era trzeciego. No fajnie, fajnie, że się udało trafić też na stanowisko DJI. To jest też coś, co mnie rajcuje, ale ja tu widzę innego, dużego drona. Patrzcie na to. Ja nie wiem, co on tutaj robi, ale to wygląda kosmicznie. Co to jest? Cała taka stacja jakby startowa do drona. Zarąbiście to wygląda. To się rozkłada i z dron sobie z tego startuje. Tutaj już mamy w ogóle jakieś normalnie... A to jest jakaś demówka, not for sale. Więc podejrzewam, że to jest może jeszcze jakiś prototyp. Ale naprawdę fajnie, fajnie się to prezentuje.
No i podobnie jak u siebie na vlogu, tak i na tym vlogu muszę dodać taki voiceover, w którym mówię wam, że niestety nie udało się zobaczyć całych targów. Tylko jeden dzień byłem na targach, no dwa byłem na targach, ale ten pełnoprawny jeden dzień nie udało się zobaczyć z takich ważnych rzeczy, które chciałem zobaczyć, telewizorów, jakichś mobilek, czyli wiecie, jakichś telefonów, smartfonów i tak dalej. To też byłoby w tym vlogu. Może będzie za rok. Dajcie znać, jak wam się vlog podobał. Wiadomo, oprócz komputerów, które chciałem głównie tutaj pokazać, u mnie na vlogu też pokazałem dużo Roborocka, dużo troszeczkę innych rzeczy. Były tam oczywiście takie rzeczy użytkowe, które nawet się przewijają u nas na portalu, czyli na IThardware, tak jak właśnie Roborock, było Dream. Na smartfonach pewnie byłoby tego jeszcze więcej, no ale niestety już czasu na to zabrakło. Więc to by było na tyle i zapraszam Was do podsumowania.
Dobra, więc jesteśmy już po targach. Niestety dla nas targi się dzisiaj skończyły. Co prawda targi jeszcze trwają, ale do wtorku chyba, do 10 września. No niestety albo stety my kupiliśmy bilety tak, że musimy dzisiaj wracać. I w sumie spoko, ale to wszystko przez to, że były grane na wariackich papierach te targi. A ja wam powiem tak, no za rok totalnie wracam i dlatego to jest spoko, dlatego, że mam potężny niedosyt tymi targami i chcę sobie na nie wrócić za rok, obczaić wszystko. Obczailiśmy jakieś połowę targów, może nawet nie, bo ta końcówka była robiona prawie że sprintem. 2 dni na targach zupełnie niewystarczające jak dla mnie. Chcę tu przyjechać na całe targi, więc za rok już się szykuję. No nie wiem, dajcie znać, jak wam się podobała taka relacja. Oczywiście, wiecie, dopiero trenuję w relację z targów, więc myślę, że następne będą dużo, dużo lepsze. Zostawcie suba, łapkę w górę i co? Widzimy się, no nie za rok, w kolejnych filmach. Na razie, cześć!